What color's your Bugatti?
Tydzień temu Stalowy Szok wrzucił na swój kanał filmik, w którym omawia sylwetkę i filozofię treningową Andrew Tate. Tytuł filmiku to Jak Andrew Tate zbudował wybitną sylwetkę trenując tragicznie. Pierwszy klip filmiku, jaki nam zaprezentował Stalowy Szok, to Tate mówiący, że nigdy nie dźwigał ciężarów jako tako, tylko sadził gongi na gęby rywali. Dlaczego Kobra tak powiedział? Bo poniekąd to prawda. Andrew Tate trenował pod kickboxing, tak więc dymał i dyma bardzo dużo pompek. Ćwiczy małymi ciężarkami pod wytrzymałość, czasami się popodciąga, ale dźwiganie żelastwa nie jest i nigdy nie było podstawą jego treningu. Więc myślę, że tutaj akurat nie skłamał, ale to nie jest tak, że on nigdy nie ćwiczył, bo przecież robienie pompek czy podciąganie się na drążku też prowadzi do hipertrofii mięśniowej, czy nawet trening z małymi ciężarami. Wiadomo, że nie zbudujesz na tym ogromnej masy, ale jak widać jemu się udało w taki sposób zbudować dość fajną sylwetkę. Andrew Tate jest niesamowicie bystrym kolesiem. Zaznacza, że nigdy nie trenował z ciężarem, bo doskonale wie, że jeśli tak powie, a zanotuje dobre wyniki w treningu z Thurstonem, to będzie to jeszcze bardziej imponujące. To taki trik psychologiczny. Tate w sumie dygnął sto trzydzieści kilogramów na dwa powtórzenia, co jest świetnym wynikiem. Wielu z nas pewnie nie jest w stanie tyle wycisnąć. Ja w ogóle w ten filmik wszedłem, bo skusił mnie tytuł oraz miniaturka, która mówi spamuj beznadziejne ćwiczenia. Myślę, że ta miniaturka totalnie mija się z celem, jest zwyczajnie nieprawdziwa, bo sugeruje, że pompki to beznadziejne ćwiczenie, kiedy prawda jest taka, że pompki to jedno z najlepszych ćwiczeń, jakie możesz robić. Klasyczne pompki są ćwiczeniem wielostawowym, angażującym wiele grup mięśniowych jednocześnie. Mięsień piersiowy, tricepsy, barki, prostowniki pleców, mięśnie brzucha oraz mięsień zębaty, ulubiony mięsień zyza. Kobra nie jest zwyczajnym małym gnojkiem z pierwszej łapanki. Ten chłop jest wysoki, bo ma sto dziewięćdziesiąt centymetrów, a waży dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Podczas robienia pompek wyciska się mniej więcej sześćdziesiąt cztery procent wagi swojego ciała. sześćdziesiąt cztery procent z dziewięćdziesięciu trzech kilogramów to jakieś pięćdziesiąt dziewięć i pół kilograma. Tak więc Tate robi tysiące powtórzeń z ciężarem plus minus sześćdziesiąt kilogramów. Nie jest to mało. Oczywiście, że taka ilość powtórzeń z takim ciężarem z biegiem czasu przełoży się na fajną sylwetkę. Mało tego, jeśli się zastanowić, pompki są stałym elementem treningu fighterów. Tate robił pompki od mało lata. W wieku piętnastu lat ważył załóżmy sześćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt kilogramów a dziś waży ponad dziewięć dych. Tak więc na przełomie lat dokładał ciężaru do swoich pompek, bo masa jego ciała rosła, tak więc główny warunek budowania hipertrofii i siły mięśniowej, progressive overload, miał miejsce w jego treningu. W ogóle osoby komentujące i krytykujące sylwetkę Tate'a, że taka sylwetka to wynik sterydów, tylko potwierdza moje zdanie, że większość osób zaglądających na kanał Stalowy Szok to małoletnie, zdezorientowane duszyczki, które po prostu się zgubiły w natłoku informacji pochodzących z internetu. Wystarczy spojrzeć na sylwetkę, jaką zbudował Tate. Jest ona niedopracowana pod wieloma względami. Brakuje mu masy w plecach czy w udach, co potwierdza stwierdzenie, że jest on tylko dobry w ruchach pchających, ze względu na kolosalną ilość pompek, jakie robi. Czy da się sylwetkę zrobić, robiąc tyle powtórzeń? Według doktora Mike'a Israetela ilość powtórzeń, która stymuluje hipertrofię i buduje nowe włókna mięśniowe, to pięć ciężkich powtórzeń bliskich kompletnego załamania mięśniowego w zakresie nawet do trzydziestu powtórzeń. Tak więc hipertrofię można stymulować w setach nawet do trzydziestu powtórzeń, nie musi to być standardowe pięć, osiem czy dwanaście powtórzeń. Osoba, która nie jest w stanie zrobić powiedzmy trzydziestu pompek za jednym razem, bankowo zbuduje mięśnie robiąc pompki. Mało tego, przecież nawet jeśli twój maks w pompkach to powiedzmy na przykład pięćdziesiąt pompek, powtórzenia czy ciężar to nie jest jedyny sposób na ciągłość progresu. Można zwolnić tempo robienia pompek, można zmniejszyć czas między seriami. Co powiesz na pompki na jednej ręce albo pompki na podwyższeniu? Jest cała masa sposobów. Tutaj na przykład prezentuję chłopaka, którego followuję na Instagramie. Ziomek też robi tysiące pompek tygodniowo, a klatę ma naprawdę imponującą, dużo lepszą niż Tate, chociaż on akurat trenuje siedemdziesiąt procent kalistenikę i trzydzieści procent dźwiganie żelastwa. Ale tutaj na przykład robi tysiąc trzysta pompek w pięćdziesiąt pięć minut. Chłop regularnie robi serię na wiele, wiele powtórzeń, typu pięć serii po pięćdziesiąt pompek na poręczach to standard w jego grafiku i jakoś nie widać, żeby jego klata na tym wizualnie cierpiała. Wracając do Tate'a, patrząc zarówno na Kobrę, jak i jego brata Tristana, można też stwierdzić, że obydwaj bracia mają naprawdę świetny gen do budowania masy i bycia sporym chłopem. Częstym argumentem, jaki ludzie w internetach używają, żeby usprawiedliwić naturalność A J'a, jest fakt, że ma on super gen, bo jego ojciec jest murzynem, bo niby murzyni mają lepsze geny. Ojciec Tate też jest murzynem, to znaczy był, bo zmarł jakiś czas temu. No ale gen to gen, tak? Więc jak ktoś chce pierdolić, że taką sylwetkę można zbudować naturalnie, a taka sylwetka to wyniki sterydów i hormonów wzrostu, no to ktoś się naprawdę z kutasem na łby pozamieniał.
Kończąc już temat sylwetki Tate'a, warto podkreślić, że Kobra od ponad dwudziestu lat jest człowiekiem wysportowanym, który ćwiczy każdego jednego dnia. Tutaj pozwolę sobie przytoczyć komentarz jakiegoś Janusza.
Trochę bzdury gadasz z tym tysiącem pompek, że to taki trud rozłożony na cały dzień, bla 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 bla. Co do wpływu sportów walki na siłę i hipertrofię, to faktycznie jest ona duża. Trening bokserski aktywuje dużo mięśni. Ja jak pierwszy raz przyszedłem na siłownię, trenując kickboxing parę lat, to podniosłem maksa sto kilogramów razy dwa na ławce. To też na tak zwane pierwszy raz. Jest dobrym wynikiem. Trening bokserski bardzo poszerza plecy i niewiarygodnie rozbudowywuje tricepsy. Bokserzy często są tak umięśnieni nie od dodatkowego treningu na siłowni, ale od samego treningu bokserskiego. Sporo bokserów wagi ciężkiej z budową kulturystyczną nawet deklarowało, że nie ćwiczy na siłowni. Jest taki nurt, bo jest teoria, że zmniejsza to szybkość. To jest w ogóle jakiś niezbadany mechanizm hipertrofii, że trening bokserski tak bardzo ją stymuluje, chociaż trening bokserski w teorii jest zaprzeczeniem hipertrofii i wydaje się aerobowy.
To, co pan Janusz tutaj napisał, jest w pewnym stopniu prawdą. Może nie tyle, że wpływ sportów walki prowadzi do dużej hipertrofii, ale prowadzi do hipertrofii. Jak dużej hipertrofii? Zależy to od naszych genów, które, jak już ustaliliśmy, Andrew Tate ma bardzo dobre. Jeśli ktoś chce więcej przykładów, to wystarczy spojrzeć na sylwetki Roy Jones junior, Evander Holyfield, Mike Tyson, Anthony Joshua, Ken Norton czy też Kliczko. No przykładów jest cała masa. Sporty walki sprzyjają budowaniu konkretnej sylwetki, zakładając, że masz dobry gen i zadbasz o dietę. A propos diety Andrew Tate, to też ciekawy temat, bo je on raz dziennie. Stalowy Szok omawia ten temat, tłumacząc, że takie jedzenie nie jest optymalne, jeśli twoim celem jest budowanie masy. Tutaj się muszę zgodzić, jeden posiłek dziennie może być problematyczny dla wielu osób, szczególnie typowych niejadków. Chociaż Liver King zbudował fajną masę, jedząc tylko jeden posiłek dziennie. Choć ta masa jest wynikiem ogromnych ilości hormonów wzrostu i całej masy innych specyfików. Sęk w tym, że Tate je jeden posiłek dziennie nie po to, żeby budować masę, a ze względu na to, że takie jest jego życie. On wstaje rano, robi kawę, albo raczej jedna z jego dziewczyn przynosi mu kawkę i zabiera się do pracy. Pracuje dwie trzy godzinki, robi godzinę treningu, a później znowu zabiera się za pracę. On pracuje odkąd otworzy oczy do samego wieczora. Jak sam tłumaczy, i tu się zgadzam na maksa, jedzenie raz dziennie zwiększa twoją produktywność. Nie dość, że nie tracisz czasu na jedzenie dwa, trzy, cztery, pięć razy dziennie, to unikasz spadków cukru, które jak wiadomo, kiedy cukier ci leci do góry i później spada, to się rozleniwiasz i kosztuje cię to twoją produktywność. Chyba większość osób doświadczyło tego fenomenu, gdzie w pracy idziesz na przerwę, jesz, wracasz do pracy i już ci się nic nie chce. A tak swoją drogą warto też zaznaczyć, że jedzenie raz dziennie wymaga sporo dyscypliny i silnej woli, szczególnie kiedy masz tyle kasy, że możesz jeść dosłownie co chcesz i kiedy chcesz.
Summa summarum, jestem poniekąd rozczarowany tym filmikiem i też myślę, że kanał Stalowy Szok ma już swój pik za sobą. Jedynego propsa, jakiego bym chciał dać, to moment, w którym Stalowy Szok powiedział, że Tate na trening przyszedł w zielonych spodenkach. Myślę, że zrobił to celowo, specjalnie po to, żeby ludzie komentowali. Dobry trik, wymaga to sporej inteligencji. To by było na tyle na dzisiaj. Instagram, mister The Best Sweeper, linki do produktów z Amazona, które polecam w opisie filmiku. Dzięki za odwiedziny, słyszymy się za tydzień. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, cześć!